Cześć, słyszymy się w serii, w której postanowiłem co miesiąc pokazywać, jak wygląda prowadzenie takiego no sporego już portfela dywidendowego. Pokazuję tu, ile zysku pasywnego wpływa do mnie każdego miesiąca z różnych spółek w tym portfelu, no i jak zachowuje się wartość samych akcji. Szczerze mówiąc, zupełnie nie spodziewałem się, że w 7 kolejnych miesiącach 2025 roku ten portfel odnotuje wzrosty, bo serio zdarza się to na giełdzie dosyć rzadko. Oglądając ten materiał miejcie więc świadomość, że to raczej po prostu specyficzny czas i zwykle trzeba przygotować się na większe zmiany i czasami kilkumiesięczne spadki. Dobrze zbudowany portfel ma jednak potencjał do długoterminowego wzrostu. Już pokazuję lipcowe dywidendy, ale tylko przypomnę, że ich kwota jest w tym roku raczej niska w stosunku do wartości całego portfela i to jest mój świadomy zabieg. Sprzedałem w tym roku wszystkie banki, zgarniając spory zysk, a z tych spółek otrzymałbym akurat ogromne dywidendy, ale zdecydowanie ten portfel ewoluuje z takiego dywidendowego Charmandera w Charmeleona i teraz jego zadaniem jest nie tylko bezpieczeństwo i spokojne zgarnianie dywidend, co stosunkowo szybki wzrost przy jednoczesnym zgarnianiu dywidend. Staram się wybierać spółki, które dzisiaj szybko się rozwijają, nie wypłacając znacznej części swoich zysków, żeby dać sobie szansę, że za 10 lat te firmy będą już dużo większe i wtedy wypłaty dywidend będą stanowiły po kilkadziesiąt procent od ceny mojego zakupu. To jest w ogóle jedna z długoterminowych przewag inwestowania na rynku akcji nad innymi rodzajami aktywów. Oczywiście do tego, co powiem, nie ma pewności, potrzebne jest dużo nauki i umiejętności wyboru spółek, ale możliwa jest sytuacja, że dziś kupujesz akcję za 100 tysięcy złotych, a za 10, 15, 20 lat przy dobrych wiatrach dostajesz równowartość dzisiejszych 100 tysięcy złotych, ale co roku w formie dywidendy, a twoje akcje są kilkadziesiąt razy droższe niż w czasie, kiedy je kupiłeś. To są oczywiście dosyć rzadkie sytuacje, bo nasza firma musi się bardzo, bardzo szybko rozwinąć. Często taki dynamiczny wzrost dotyczy jakichś mniejszych spółek, no ale takie sytuacje się zdarzają. Nawet w mniejszej skali to dalej jest bardzo, bardzo pożądana sytuacja. To by można było porównać do czegoś takiego, jakby kupić mieszkanie za pół miliona i po latach co roku dostawać to pół miliona zwiększone o wskaźnik inflacji w formie tegorocznego czynszu. Oczywiście pamiętajcie, że to jest tylko jakaś taka reklama giełdy. Takie sytuacje są rzadkie, bo mało kto z nas świetnie skonstruuje portfel i wytrzyma ze swoimi spółkami przez 15 lat, ale chciałem zaznaczyć, że bywali na świecie ludzie, którzy albo zapominali o swoich akcjach, albo po prostu ślepo w nie wierzyli. No i po kilkunastu czy kilkudziesięciu latach okazywało się, że mają na swoim koncie maklerskim kwotę ustawiającą życie. Ja więc nie liczę zupełnie na taki scenariusz, akceptuję dużo niższe stopy zwrotu, ale jak gdzieś tam się coś takiego trafi, jedna jakaś taka spółka, to się nie obrażę. Pamiętajcie więc, że w tym inwestowaniu chodzi o to, żeby przede wszystkim myśleć o tym, czy spółka, którą kupujecie, ma realne szanse rozwinąć się przez następne 10 lat, a niekoniecznie patrzymy na dzisiejszą wysokość dywidendy, no to nie ma żadnego znaczenia. Format, który dzisiaj nagrywam, inspirowany jest brytyjskim youtuberem. Bardzo mi się Po prostu spodobał ten sposób pokazywania inwestowania w taki bardzo namacalny sposób. Mnie w ogóle bardzo zależy, żeby w polskich słuchaczach, w polskich inwestorach zbudować takie poczucie, że te akcje są faktycznie czymś namacalnym, że są realnymi udziałami w realnych firmach, bo jeszcze 10 lat temu w Polsce dominował, wiecie, taki trading krótkoterminowy, ludzie szukali jakichś formacji na wykresach. Dajcie sobie z tym spokój, inwestujcie długoterminowo i wszystko będzie ok. Zostawcie proszę tutaj jeszcze jakiegoś suba i z 2,5 tysiąca łapek w górę, żeby moja giełdowa propaganda infekowała kolejne polskie umysły. To taki żart jak coś, a może nie? No dobra, w czerwcu z dywidend padła rekordowa kwota 11 200 zł. No to zobaczmy sobie, jak było w lipcu. Trochę tych kopert będzie, no a później porozmawiamy sobie jeszcze o ogólnej sytuacji na rynku i innych ciekawych rzeczach. W pierwszej kopercie mamy 930 zł od spółki Asseco SEE. No i to jest spółka córka rzeszowskiej firmy informatycznej Asseco. Ta grupa ma za sobą na giełdzie naprawdę dobry okres, od kiedy część jej akcji przejęła kanadyjska spółka Topicus, znana z przejmowania spółek informatycznych i skutecznej pomocy w ich rozwoju. Asseco SEE rok po roku zwiększa kwotę wypłacanych dywidend i mam zamiar z tą spółką czekać latami, jeżeli wszystko będzie nadal dobrze szło. Druga koperta to druga rata dywidendy od firmy Digital Network posiadającej w całej Polsce ekrany reklamowe na wynajem. To jedna z moich najlepszych inwestycji w ostatnim czasie, bo mam ją od niecałego roku, a już zdążyła wypracować 117% zwrotu, co przełożyło się na ponad 40 tysięcy złotych zysku. A i tutaj moglibyście zasadnie zapytać, no że jak ta spółka urosła o 120%, przecież przez rok nie była w stanie się o tyle rozwinąć, o tyle zwiększyć przychodów i zysków. No akurat ta firma, kiedy ją kupowałem, okazała się być znacznie niedowartościowana w stosunku do swojej takiej prawdziwej wartości. No jak tylko udowodniła, że z kwartału na kwartał jest w stanie faktycznie szybko zwiększać przychody i zyski, no to jej cena adekwatnie urosła, więc czasami będą się zdarzać takie sytuacje, ale generalnie my patrzymy na ten wieloletni, długoterminowy potencjał do rozwoju biznesu, więc ja się tym wzrostem kursu akcji bardzo nie ekscytuję i czekam po prostu spokojnie na rozwój biznesu. W kopercie jest 1830 zł. Pamiętam, że na początku zawsze w takich sytuacjach myślałem sobie, że szkoda, że nie kupiłem więcej i wiem, że każdy tak ma. Po latach to trochę przechodzi. Warto zresztą uczyć się takiego podejścia, że przestajesz gdybać, co by było, a rzeźbisz w tym, co jest. Takie spojrzenie przydaje się w każdej dziedzinie życia, chociaż jest bardzo trudne i nie ukrywam, sam często nie potrafię wszędzie tego stosować. Trzecia dywidenda pochodzi ze spółki Elektroteam. Ta firma też okazała się być świetnym zakupem i będąc w portfelu od 670 dni wypracowała 170% zwrotu.
Elektrotim wyszedł świetnie na kontrakcie na budowę zapory perymetrycznej na granicy z Białorusią, ale nadal nie mam zamiaru realizować zysku z tej spółki, bo Polskę czekają lata modernizacji sieci elektroenergetycznej, czym zajmuje się właśnie ta spółka. W kopercie jest 1350 zł i dokładamy sobie to do reszty. Czwarta koperta zawiera dywidendę z Rainbow Tours, czyli polskiego operatora wycieczkowego. Ja tę spółkę kupiłem bardzo niedawno i tutaj jasno mówię, że ona pełni na razie rolę takiej poczekalni. W pewnym momencie sprzedałem Mobruk, bo nie chciałem być wystawiony na pewne ryzyko prawne związane z tą spółką i kupiłem na jakiś czas właśnie Rainbow. Warto wiedzieć, że zorganizowana turystyka zagraniczna przeżywa ogromny boom po lockdownie i Rainbow jest tego dużym beneficjentem. Obecnie ta firma jest wskaźnikowo tania, bo trudno jest oszacować, czy właśnie nie jesteśmy w momencie, kiedy ten boom się powoli kończy i czy wyniki nie będą już powoli wracać do bardziej średnich wartości. O tym powiem więcej po wynikach za drugi i później trzeci kwartał. W kopercie jest aż 3250 zł, więc przegapiłem dywidendę z Mobruku, no ale tutaj się załapałem. Razem z polskiej części portfela otrzymałem w lipcu 7360 zł. To jednak nie jest wszystko. Czas na nieruchomościową część portfela, czyli dywidendy z tak zwanych REITów, a więc funduszy, które zarządzają nieruchomościami na wynajem. Ja inwestuję tylko w te ze Stanów Zjednoczonych, korzystając ze stosunkowo taniego dolara, żeby później doić kasę latami z Amerykańców i wydawać ją w polskim Dino. Przejdźmy przez to szybko, bo było tego sporo w tym miesiącu. W poprzednich odcinkach tłumaczyłem swoje wybory REITów i niedługo nagram o nich jeszcze osobny odcinek, więc nie ma się co martwić. No więc mamy piątą kopertę, jest to Rexford Industrial i jest tutaj 300 zł od funduszu wynajmującego magazyny i inne nieruchomości logistyczne w południowej Kalifornii. Szósta dywidenda to VG Properties, 280 zł i wynajem budynków pod kasyna i hotele w Las Vegas. Więc pośrednio zarabiamy tutaj na hazardzistach. I to jest w ogóle mój ulubiony sposób zarabiania pieniędzy. Ja kiedyś o tym mówiłem na kanale, ale pamiętam, że w liceum na tyle mnie drażniło, że bardzo dużo ludzi w moim otoczeniu uprawiało bukmacherkę, grało na tych maszynach i tak dalej, że wtedy miałem taką myśl, że nie wystarczy mi, że ja w to nie gram i będę chciał kiedyś na tym w jakikolwiek sposób skorzystać i właśnie inwestowanie daje taką możliwość. To brzmi może tak egoistycznie albo tak trochę ego top, ale no jeżeli uważacie, że jesteście sprytniejsi od swojego otoczenia, no to giełda akcji gdzieś tam w dorosłym życiu daje możliwość skorzystania na tym. Siódmą i ósmą spółkę sobie połączymy, bo są to dywidendy od dwóch spółek zarządzających mieszkaniami premium na wynajem w takich atrakcyjnych do zamieszkania stanach w USA. Jest to Camden i Mid America Apartment Communities. W tym kwartale od Camden dostałem 230 zł, a od MAA 260 zł. Dziewiąta dywidenda, ostrzegałem, że będzie tego dużo w okresie wakacyjnym, to jest Alexandria Real Estate.
I jest to REIT budujący przy kampusach uczelnianych laboratoria badawcze. On bardzo mocno oberwał podczas pandemii i teraz podczas podwyżek stóp procentowych. No i liczymy właśnie na spadki stóp procentowych, które powinny pomóc całemu sektorowi REITów wygrzebać się z kilkuletniego marazmu. W kopercie mamy 260 zł. A i tak naprawdę wszystkie dywidendy z REITów dostaję w dolarach, bo inwestuję w nie na dolarowym subkoncie w XTB. Jeżeli chcecie wiedzieć, o co z tym chodzi i tak w praktyce dowiedzieć się, jak to robię, to nagrałem taki odcinek o obsłudze konta w XTB, który zostawię Wam w komentarzu, tam warto sobie obejrzeć, tam pokazuję te wszystkie takie techniczne triki. Dziesiąta koperta, Boże, to jest klęska urodzaju, ile jeszcze tego. American Tower, tym razem to ciekawy REIT budujący maszty telekomunikacyjne na całym świecie i wynajmujący je operatorom telekomunikacyjnym. Biznes absolutnie ponadczasowy. Popyt będzie rosnąć wraz ze wzrostem światowego przesyłu danych, a w kopercie mamy 170 zł. No i ostatnia, 11. koperta to dywidenda od Agri Realty Income, czyli 50 zł comiesięcznej tym razem dywidendy od REITu wynajmującego lokale usługowe. Razem mamy tu 8900 zł dywidend zebranych w lipcu. Zanim pokażę, jak zachowywał się w ubiegłym miesiącu portfel, to szybkie przypomnienie, że ja te wszystkie spółki kupuję właśnie przez konto maklerskie w XTB. To jest partner mojego kanału, natomiast polecam jak zwykle to konto tylko dlatego, że jest po prostu według mnie najlepszą ofertą dostępną obecnie w Polsce i taką najwygodniejszą dla Polaków. Link dla chętnych zostawiam w opisie i wracam już do materiału. Zobaczmy jeszcze, jak zachowywały się same kursy akcji. Mam trochę mieszane uczucia, bo akurat wypadło tak, że ja tę serię nagrywam w wyjątkowo dobrym dla polskiej giełdy okresie i trwa prawie najdłuższa seria miesięcy wzrostowych w historii tego portfela. W styczniu wzrósł o 57 tysięcy złotych, w lutym o 40, marzec 6 tysięcy, kwiecień 23, maj 31, czerwiec 34 tysiące i lipiec 35 tysięcy. Łącznie 227 tysięcy wzrostu od początku roku. Oczywiście w dużej mierze te kwoty biorą się z budowania przez lata różnych źródeł mojego dochodu, z czego ten YouTube z jakiegoś powodu ostatnio mocno się wybił i oczywiście dochody z tego źródła stanowią w tym portfelu coraz większą rolę, ale gdyby nie to, to kwoty, które dzisiaj pokazuję, byłyby pewnie dwukrotnie niższe może. Nie narzekałbym więc tak czy inaczej na to jakoś specjalnie. Nawet gdyby były dziesięciokrotnie niższe, to i tak z podobną motywacją budowałbym to wszystko dalej. Pamiętajcie, że ja nagrywam tę serię, aby samemu sobie poukładać pewne rzeczy, no i żeby popularyzować taki rozsądny, długoterminowy sposób strategicznego myślenia. Posługuję się tu swoim całym portfelem, żeby po prostu przyciągnąć uwagę i pokazać, że wieloletnia konsekwencja naprawdę później przynosi duże rezultaty. Nawet jak to nie będą takie jak moje, albo nie wiem, będą większe. Zamiast gdybać, co by było, gdybyś wygrał na loterii albo siadł ci kupon z 40 zdarzeniami, lepiej zaakceptować dzisiaj to, że zarobisz 5, 7, 10% rocznie, ale przy regularnej pracy, dopłatach, cierpliwości i rozsądnym inwestowaniu zamieni się to w znaczącą kwotę. Ja nie mówię, że każdy dojdzie do momentu, gdzie będzie mógł rzucić pracę, ale już uzbieranie po kilku latach 100 tysięcy złotych daje dużo, dużo większy komfort codziennego funkcjonowania i poczucie kontroli nad życiem. Podpiszcie ze sobą taki cyrograf, żeby zgromadzić to 100 tysięcy złotych i później sobie sami świadomie zdecydujecie, co dalej. Poważnie, to jest taka kwota, do której jak ktoś już ma taką w miarę stabilną sytuację, że zarabia, jest w stanie coś tam odłożyć, to dojdzie, chociażby tam, wiecie, dłubał w tym 12-13 lat, no to w końcu do tych 100K dojdzie i wtedy sobie podejmiecie decyzję, co robić dalej. Od początku roku z dywidend ten portfel wygenerował około 30 tysięcy złotych netto. Co dalej z tym portfelem? Zbliża się jesień i spływają do nas wyniki za drugi kwartał 2025 roku. Pod koniec sierpnia usiądę i będę je sobie analizował, planując dalsze zakupy, już z myślą oczywiście o kolejnych latach, ja się staram tak myśleć na 2 lata do przodu. W raportach szukam przede wszystkim oznak kontynuacji historycznego wzrostu i sygnałów, że w przyszłości nic tego rozwoju nie zakłóci, a idealnie byłoby jeszcze widzieć sygnały, że ten wzrost ma szansę przyspieszyć. O konkretnych decyzjach zakupowych i przemyśleniach zawsze informuję co 2 tygodnie w serii o moim portfelu publicznym. Tam tak staram się nakierowywać nie tyle na konkretne spółki, co na pewien sposób myślenia, który jest już przeze mnie sprawdzony i jest też często udowodniony jakimiś takimi badaniami, przynajmniej historycznymi, bo wiecie, na czymś musimy się opierać, przyszłości nie znamy. Jeżeli chodzi o portfel REITów, to on cały czas pozostaje w dużej stagnacji niestety, a mnie to cały czas średnio martwi. Do końca roku mam zamiar budować ten portfel, aby osiągnął mniej więcej równowartość kawalerki w Warszawie. Im taniej dzisiaj kupię, tym lepiej i wyższa stopa dywidend w przyszłości. Rynek REITów czeka z utęsknieniem na możliwość szybszych obniżek stóp procentowych w USA, bo jak pewnie wiecie, rynek nieruchomości lubi niskie stopy procentowe w takim ogromnym uproszczeniu. W samej tej części portfela wyniki są po prostu na razie fatalne, bo nie dość, że trochę spadły ceny REITów w dolarach, to jeszcze w czasie moich zakupów osłabił się sam dolar. Wynik wyrażany w złotych jest więc bardzo kiepski i nominalnie jest to strata 35 tysięcy złotych. Bez problemu przejdę jednak przez cały ten proces i może za pół roku, a może za rok czy dwa pokażę Wam, jak działa cierpliwość w inwestowaniu. Tutaj z góry zaznaczam, że ta część portfela niekoniecznie wygra z S&P 500, chociaż staram się budować ją z dosyć dynamicznych spółek z tego sektora nieruchomości. Tę część mojego portfela traktuję serio jak nieruchomość na wynajem. Ma przynosić regularne, rosnące z roku na rok wpływy, no bo przygotowuję powoli ten swój portfel do takiej realnej możliwości utrzymywania mnie. Jako że to był od samego początku mój cel, to chcę go po prostu dowieść do końca, a później będę inwestował już dużo bardziej agresywnie, obiecuję. Mając, wiecie, już to takie zaplecze psychologiczne w postaci regularnie przynoszącego zyski portfela. W ogóle ta sytuacja z REITami po raz kolejny pokazuje, jak inwestowanie na początku bywa trudne. Ja jestem nowy na rynku REITów i po prostu najzwyczajniej w świecie działam jeszcze w sporym obszarze niepewności. Gdyby wszystko było na plus, to nie byłoby oczywiście tematu, ale załóżmy, że zaczynacie inwestować, wybieracie jakąś strategię, nawet niech to będzie inwestowanie pasywne, po czym ten wasz ETF zaczyna spadać i spada przez kilka miesięcy. Pewnego dnia sprawdzacie konto, jest tam minus 30% od wpłaconego kapitału. Zauważcie, że póki nie macie zbyt dużo wiedzy, nie rozumiecie za bardzo, dlaczego te akcje w ogóle rosły w tym długim horyzoncie i nie macie jeszcze doświadczenia polegającego na kilkukrotnym przejściu przez takie cykle spadkowo-wzrostowe, no to pozostaje wam wręcz tylko wiara w historię i statystykę. Po latach i lepszym zrozumieniu rynku ta wiara zamienia się w większy lub mniejszy rodzaj pewności, jeżeli w ogóle jakoś pojęcie pewności można zrelatywizować. Będę chciał pokazać Wam na przykładzie portfela REITów, że mimo że mam cały czas niewielką wiedzę o tym sektorze i że teraz wyniki tej części wyglądają fatalnie, to po pierwsze znam historyczne statystyki, bardzo pozytywne dla tego sektora. Po drugie, rozumiem, że jego spadki wynikają z obaw przed długim utrzymaniem wysokich stóp procentowych, więc przynajmniej wiem mniej więcej, dlaczego ten sektor jest w takiej stagnacji. Po trzecie, REITy to prawdziwe, często bardzo atrakcyjnie położone nieruchomości, które z czasem niezależnie od wszystkiego będą zyskiwać na wartości, a czynsz z ich wynajmu będzie rósł. Wynika to z tego, że Stany Zjednoczone po prostu z roku na rok zwiększają swój produkt krajowy, czyli tak ogólnie rzecz biorąc, gospodarka Stanów się rozwija, a wraz z tym prędzej czy później po prostu urosną ceny nieruchomości. Po czwarte, wiem po prostu, że spadki w tym portfelu wyrażone w złotych wynikają z osłabienia się dolara i to po prostu niezły moment na kupowanie amerykańskich aktywów. W przyszłości najprawdopodobniej zadziała to w drugą stronę, więc chcę wykorzystać ten czas, kiedy dolar jest tani, ale pamiętajcie, że on może być jeszcze tańszy i to przez bardzo długi czas. Nie ma co próbować tego przewidywać. Ja nie wiem, czy ostatecznie ten portfel zachowa się jakoś genialnie, ale spróbujemy obserwować, jak od tego wydawałoby się kiepskiego momentu prędzej czy później wyjdzie na plus i będzie na siebie zarabiał. To na pewno nie są chwile, żeby panikować, poddawać się i wycofywać kapitał, a dla mnie bardziej, żeby spokojnie i regularnie dopłacać, kupując coraz taniej aktywa, które najchętniej trzymałbym później dekadami. Dokładnie to samo przeżywałem na początku swojej kariery inwestycyjnej na polskiej giełdzie. Okazało się, co zresztą widzicie po dzisiejszym odcinku, że wytrzymanie 3 lat początkowego marazmu i comiesięczne dopłaty po 5-6 latach przyniosły ponadprzeciętne rezultaty. Często faktycznie wystarczy kupić dobre aktywa jak ten ETF na S&P 500 czy MSCI ACWI, dokupować go co miesiąc i po prostu czekać, skupiając się, nie wiem, na innych rzeczach. Sam jestem ciekawy, jak się to rozwinie. Tak jak czasami mówię, ja swojej przewagi nad przeciętnym inwestorem na rynku nie opieram o jakieś ponadprzeciętne zdolności analizy, chociaż się tego uczę, a bardziej właśnie o tę cierpliwość. Zauważcie, że funkcjonujemy na rynku z bardzo długim i popartym fundamentami wzrostem, przerywanym okresami spadków czy stagnacji. Nic więc dziwnego, że w wielu przypadkach wystarczy czekać, żeby zarobić. I taką moją siłą jest chyba to, że ja sobie bardzo szybko wmówiłem, że w sumie samo to zarabianie w długim terminie jest już sukcesem i nie muszę koniecznie zarabiać bardzo dużo, a bardziej skupić się na zwiększaniu ewentualnych wpłat. Obserwujcie ten kanał, żeby kiedyś tam za rok czy dwa wyświetlił Wam się odcinek z tej serii i zweryfikujemy moje dzisiejsze słowa. W tym odcinku to wszystko. Dajcie znać, jak Wam idzie z inwestycjami, czy macie jakieś pytania, uwagi lub pomysły na inne serie czy odcinki. Dzięki, że obejrzeliście do końca. Bardzo mi miło. Do usłyszenia niebawem. Cześć.